Bezpieczne zakupy w sieci. Bezpieczny klient. Cyberbezpieczeństwo to jeden z obszarów, w których wciąż brakuje nam wiedzy. Za niedostatecznie poinformowanych w tym zakresie uważa się 38% Polaków. Jeszcze bardziej niepokojące są dane Komisji Europejskiej. Według nich aż 49% Polaków uważa, że ich wiedza o cyberbezpieczeństwie jest niewystarczająca. W całej Unii najgorzej poinformowani są Bułgarzy 70%. Najlepiej zaś Duńczycy. Tylko 22% z nich czuje w tym zakresie braki. Polacy mają świadomość ryzyka działania w cyberprzestrzeni. 82% uważa, że ryzyko to cały czas rośnie. Klient bezpieczny to klient świadomy i ostrożny. Dotyczy to zachowania przy bankomacie, dokonywania transakcji drogą elektroniczną, posługiwania się kartą bankową, zakupów online, instalowania programów komputerowych, wreszcie korzystania z portali społecznościowych.
Po pierwsze, bezpieczny bankomat. Kiedy wypłacasz lub wpłacasz pieniądze w bankomacie, zawsze zakryj klawiaturę dłonią podczas wpisywania numeru PIN, bo nigdy nie wiesz, kto stoi za tobą. Poza tym nie zapisuj numeru PIN na odwrocie karty ani na kartce, którą nosisz w portfelu. Najlepiej go po prostu zapamiętaj.
To musi być taka kombinacja cyfr, która jest łatwa dla nas do zapamiętania, ale trudna do rozszyfrowania przez świat przestępczy. Więc wszystkie pomysły typu rok naszego urodzenia albo rok urodzenia naszych dzieci są absolutnie wykluczone. Złym pomysłem będzie też na przykład data bitwy pod Dzierzgonią, 1234 rok, czyli 1, 2, 3, 4. Ale każdy inny pomysł, który jest nam bliski, wiąże się na przykład z jakimś konkretnym historycznym wydarzeniem, które my zapamiętamy i tylko my, to będzie dobry pomysł.
Po drugie, transakcje internetowe i ochrona danych oraz haseł. W sklepach internetowych można dokonywać zakupów bez wcześniejszej rejestracji. Wystarczy wypełnić formularz umożliwiający wysyłkę zamówienia. Wypełniaj tylko wymagane pola.
Nigdy nie podawaj swojego numeru PESEL, nazwiska panieńskiego czy daty urodzenia. Nigdy nie ujawniaj swojego loginu i hasła do bankowości. Korzystaj zawsze z własnego komputera.
Ujawnianie informacji poufnych na temat naszej tożsamości, loginów do bankowości elektronicznej czy kart płatniczych podmiotom nieuprawnionym to jest błąd, który może skutkować utratą środków, ale nie tylko, bo również może doprowadzić do tego, że nasze dane osobowe w przyszłości mogą być wykorzystane do popełnienia przestępstwa, na przykład wzięcie na nasze konto tzw.
chwilówek.
Po trzecie, bezpieczne połączenia internetowe. Internet jest co prawda dostępny wszędzie, ale nie każde łącze internetowe jest bezpieczne. Także kupuj tylko w znanej sieci, która jest chroniona programem antywirusowym i firewallem.
Uważaj też przy korzystaniu z publicznego Wi-Fi. Jest wygodne, ale może kryć w sobie różne pułapki.
Jeżeli korzystam z publicznego Wi-Fi, to administrator, czy ktoś, kto zarządza tą siecią, może przekierować mnie do fałszywych stron.
I po czwarte, po prostu zdrowy rozsądek. Niewiarygodnie atrakcyjne oferty w sieci są najczęściej oszustwem. W związku z tym, jeżeli zauważysz, że sklep internetowy nie spełnia podstawowych wymagań, takich jak regulamin, dane rejestrowe i kontaktowe, bezpieczne szyfrowanie podczas rejestracji, logowania i dokonywania płatności, to najlepiej zrezygnuj z tego zakupu. Mimo oczywiście niewątpliwej pokusy w postaci niskiej ceny.